Siemanko, z tej strony Bella, jesteśmy w Toca Boca części 5. Na zakupach ja jestem Maja, a to jest moja siostra Zuzia. Jeżeli zasubskrybujesz mój kanał, klikniesz dzwoneczek i polubisz filmik, to będziesz na bieżąco. Wpadajcie na mojego TikToka, czyli Kociaki Belli 2 i polubcie filmik. Ogólnie to jest część piąta. Nasza mama nazywa się Majka. A ja tak naprawdę nazywam się Ola, moja siostra Zuzia, mama Ola. Ola! Ola to jest po japońsku lub po jakiemuś tam dzień dobry. Dobra, patrzcie. Wejdziemy sobie do sędzi na chwilę. W sumie nasza mama będzie. Nie wiem po co. W sumie my wejdziemy tam, bo ja chcę wam coś pokazać. Później oprowadzę was po moim domku. Tu są więźniowie, nie? Przepraszam bardzo, co to? O, tylko pokażę mi się nowy film. Jezus! O, diament. Aha, to jest jedzonko dla rybek, a tu jest chomik, tak? Aha, pięknie. Ej, nie, no to bardzo piękny chomik. I mówi niebieski środek. Jak to się włącza się? Tak? Okej, więc wychodzimy od sędzi. Kurczę, ja raz pamiętam, że raz byłam tam. Teraz wracamy do domku. I jak nie wiecie, to nasza mama jest w ciąży i będzie miała naszą siostrzyczkę w brzuchu. Zuzia myśli, że to chłopczyk, ale to dziewczynka.
Ale mama nam jeszcze nie mówi, co to będzie, bo chce nam zrobić jakby... O, wrócili się. To idź spać, a ja ci dodam to. No, wróciliśmy. To dobrze, to powiedz tej, jeżeli z nią jesteś, to powiedz tej Majce, żeby się przebrała. Ok, Maja. Ciao. Przebierz się. Nie. Ona mnie nie słucha. Maja, masz się przebrać. Nie. Okej, Maja, nie przebierzesz się, to ci zabieram klocki. Moje klocki? Nie ma mowy. No to rachciach. Nie lubię cię. Nie lubisz mnie? No to jak mnie nie lubisz, to zabieram ci klocki. Gdzieś to w moje klocki. O mój skaner. O Boże, ile tego jest? Wow. O, jesteśmy. To moje skanery. Tutaj postawię. Tablet dam sobie tu i telefon. Więc dobra, to jest mój pokój. Tu jest salon gier. Mojej siostry pokój. Mój. Kuchnia i łazieneczka. I się teraz wykąpię. 3, 4, bum! Uczeszę mojego koka. Nie wiem, z czym to zrobię. Popsikam sobie włosy, pędzelkiem się umaluję. Popsikam się. Popsikam sobie włosy spraykiem. A, i moja siostra jeszcze nie wie, że my zrobimy jej jakby taką niespodziankę.
Sorry, muszę ci dać szczoteczkę do toalety, bo nie działasz. Słuchajcie, ja się dzisiaj uzgodniłam z moją mamą, w sumie to nasza mama, że pójdziemy po zwierzątko. I oczywiście Majka o tym nie będzie wiedziała. Ona zawsze mówiła, że chce mieć psa. No, aha. Majka oczywiście też chce mieć psa. No, bo one są słodziutkie. Więc dzisiaj przyjedzie do nas ciocia i ona ją popilnuje, bo w sumie ciocia już u nas jest. Ona też, nasza ciocia też wszystko wie. Prawda, ciociu? Tak, wiem wszystko. Oczywiście. Więc ja idę tu do niej. Tak, a my wychodzimy. Okej, więc idziemy do sklepu. Tutaj jest. Bum, bum, bum. Bardzo długo jest ten zegar. Więc widzimy się w sklepie. Okej, jesteśmy w sklepie. Mamo, jesteś? Tak, jestem. O Boże, ile zabawek. Jak widzisz, oj, jakiś chłopczyk mały. Nie jestem mały. Och, mama jest piesek. Słodki. To weźmy mu. Jak będzie karma, to... Ups, przepraszam, dzisiaj nie ma karmy. Boże święty, mysz! To jest chomik. Nieważne, chomik, mysz, ważne, że to obrzydliwe. Okej, chwileczkę, bo coś tam mieliśmy jeszcze kupić. Mamo, ile my mieliśmy kupić tych gier? Ile, kochanienka? No tyle, ile chcesz. Bo mamy tylko jedną grę, no i to jest niesprawiedliwe. Okej, to weź sobie to. Możemy wziąć tą, tą.
No dobra, to idziemy. Okej, moja siostra jest ogólnie jeszcze mała, więc będzie trochę dłużej spała. Wracam do domku, którego wczoraj musiałam kupić. Okej. Co w ogóle to jest? Okej, to psa daj do swojego pokoju i zamknij drzwi. Dobra. Albo tu idź, maluszku, tak to. Tylko nie szczekaj. Maja! Się Zuziu. Ciao. Chodź, przetestujemy może nowe gry. Nowe gry? Tak, nowe gry. A, no i Maja troszkę słabo mówi. Nowe gry. Dobrze, Majciu, siądź sobie tu obok. To którą pierwsze? Tam. Dobrze. I co tu mamy? To ja wygram. Wygrałam. Dobrze, to chcesz to, tak? To teraz to. Tak, to jest to, co ja chciałam. No to dobrze. Czyli to zostawiamy, tak? Teraz to. O, to jest trochę trudne. Bo musisz latać planetą. No i przegrałam. Jak ty to robisz, Majcia? Zuziu. Ja jestem Maja. Okej, to teraz ta. Tak, wygrałam. Czyli zostawiamy te gry? Tak, zostawiamy. Dobrze, czyli zostawiamy grę, tak? No to czekaj, Majeczka, bo damy ci tutaj półeczki na te płyty.
Bo twoja siostra ci kupiła gry, no ale... Znaczy, kupiliśmy gry, a jej nie postawiliśmy. Widzisz, Maja, jakie my gapy? Znaczy się Zuzia, Jezus Maria.
Mama, ja jestem Zuzia. Nie Maja.
<laughs> Wiem o dzióbku. Dobra, to ty, nie wiem. I co? Masz tego psa? No mam go cały czas.
Co tam się pciete?
I nic, kochani, idźcie przespać.
Spałam już.
To idź już teraz. O, to idźcie pobaw z klockami.
Kloczki, kloczki. Bum, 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 bum. A, B. Nie, A, B. C, D, E.
A gdzie F, G?
Nie ma. Haha. To się przebiorę. Ciocia.
Hej.
Hej.
Zawołaję Maję. Znaczy Zuzię. Zuziu!
Cio, mama?
Mam dla ciebie niespodziankę.
Jaką, jaką?
Patrz, piesek.
Piesio, piesio.
Ale to nie jest zabawka.
Nie zabawka?
To jest prawdziwy.
On
lizie. No bo to szczeniaczek. Patrz. On już śpi.
Śpi. Ojej.
Maja. Znaczy Zuzia. Hej, o, Olka.
Ale śpi. Będzie spał ze mną.
Ej, ale hola hola, na moim łóżku nie ma mowy. Okej, widzimy się. Okej, już. Dziewczyny, piesek będzie spał tutaj. Będzie siedział tu. A ja zaraz sobie powiem wam, z którą idzie. A... Ui, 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 Dobra. Pakujemy się do szkoły, mała. W sumie ty do szkoły, ja do przedszkola. <laughs> Znaczy, ty do przedszkola, ja do szkoły.
No, ja jeszcze nie do szkoły.
Wezmę sobie mój skaner. Jezus Maria. Telefon. A, tylko muszę do dziewczyn. Ej, dziewczyny, poczekacie na mnie przy szafkach? No dobra, to pa. Mhm, dobra. W sumie cię mama zaprowadzi, a ja idę. Więc nara. Okej, idę sobie do szkoły, tralalala. Przynajmniej będzie cisza bez dziecka. Listowanie. No tak bez siostry to trochę nuda. Mhm. Dobrze, proszę pani, proszę. Tak, tak, tutaj jecie książeczki. Dajcie książki i ty możesz iść. Elo, Ola. Elo, Zuza. Proszę powiedzieć, że to wzięłam. Po co ci zegarek? A no bo wiesz, bo to mój ulubiony. Okej.
No ja mam tu swoją szafkę, nie wiem. Czy ty nie wziąłeś podręcznika? Kurczę, zapomniałem podręcznik. O Boże, pani będzie zła. A co dzisiaj z nią mamy? Niestety. Gdzie sobie ze mnie żartujesz? Ale chyba teraz mamy przerwę. Wymienię uczennicę na tą. Hej dziewczyny. O Boże. Ej, kto mi tu dał papier i jajko? Nie wiem, ale jak zgadnę, to pewnie Maria. Marek. Ach, nawet mi gumy nie pozwalają tam. I widzimy się za...